Aloha! Jeśli klasyczny surfing wydaje się zbyt wymagający, ale marzysz o falach, stand-up paddle surfing, czyli S U P surfing, jest dla Ciebie. To idealne połączenie balansu, techniki i czystej radości z jazdy na fali. S U P surfing wyróżnia się łatwiejszym startem dzięki wiosłu, które pomaga szybciej łapać fale i utrzymywać stabilność. Możesz złapać praktycznie każdą falę, nie czekając na idealny set. S U P surfing jest wszechstronny, świetny na małe i średnie fale, ale przede wszystkim prosty, czyli łatwy do nauki. Chcesz poczuć się pewnie na desce? Startujemy w Gdyni Orłowie, na Półwyspie Helskim lub w Górkach Zachodnich. Wybór miejsca zależy od warunków, a trening odbywa się pod okiem doświadczonych instruktorów. Nauczysz się podstaw techniki wiosłowania i balansu, czytania fal oraz wyboru najlepszych miejsc do pływania. Teoria przyda się w oceanicznych warunkach, przygotowując Cię na większe wyzwania. Po treningu w Polsce ruszamy na S U P Surfing Camp w Bretanii, gdzie poznasz fale Atlantyku. Jeśli złapiesz bakcyla, kolejnym przystankiem będzie Portugalia, gdzie emocje są jeszcze większe.